Pa, kochanie.
Pa, kochanie, pa, Nelly, pa, tata, chodź się przytulić. Okej. To papa.
To papa. Dobrze, Nelly, to chodź się do góry pobawić.
Ja chcę pomalować.
A chcesz się pobawić tutaj w salonie czy u siebie w pokoju?
U siebie.
No dobrze, no to chodź.
<laughs>
CR. Toksyczny jest sześciowartościowy. Służy między innymi jako składnik pigmentów do produkcji farb. Piotr.
Czym jest C?
Szansa dla pozostałych graczy. Tymek.
Czym jest chrom?
Zgadza się. I posłuchajcie ostatniego hasła rundy drugiej. Kamienie milowe w medycynie za 200 zł. Stworzył szczepionkę przeciw wściekliźnie.
To ja już idę do siebie.
No dobrze, to ja tylko pójdę jeszcze zrobić w salonie.
Okej.
Tak, Louisa Pasteura i tym samym
O, może pobawię się pluszakiem. O,
Piotr 500 zł, Tymek 1500 Henryk 11 300 zł.
o, zleciał.
Przed nami finał, a
Co, kochanie, się stało?
Uderzyłam się w nogę.
Dobrze, dobrze, chwilka, chwilka. Chodź tu na rączki, pójdziemy do salonu.
Boli.
Wiem, córciu, wiem.
Ale także Państwo będziecie mieli 30 sekund na to, aby uporać się z hasłem finałowym, które dzisiaj brzmi następująco. W 1627 roku, za czasów panowania tego króla, padł w Polsce tur.
Mamo, boli.
Gdzie cię dokładnie boli?
Kolano.
Ja cię, dobra. Dobra. Dobra, no to jedziemy na SOR.
Gdzie?
Na SOR, na pogotowie.
Co to jest?
Pogotowie, wiesz, do szpitala jedziemy.
Rozstrzyganie finału rozpocznijmy od Piotra i rzućmy okiem, Piotrze, na pytanie, które postawiłeś. Cóż tam mamy? Co wydarzyło się za Zygmunta III Wazy? To prawidłowa odpowiedź. 400 zł dopisujemy zatem. Jest
Dobrze, chodź, córciu, już przyjechałyśmy.
Boli.
Chodź na izbę przyjęć.
Króla, kiedy panował Zygmunt III Waza, 999, niczym promocja w supermarkecie dopisane do twojego rachunku. I Henryku, co padło za czasów
Dobrze, już jesteśmy.
1300 zł dopisujemy.
Gdzie tu? O, dzień dobry. Dzień dobry. Co się stało? No bo moja córka się bawiła i spadła z łóżka piętrowego. Dobrze, gdzie ją boli? Kolano. Dobrze, proszę dać dziecko na wózek. Dobrze, który chcesz? Ten. Okej.
Różowy.
Chodź. Dobrze, chodź, chodź. Oj. Chodź, Nelly. I idziemy tutaj na pierwsze piętro. Dobrze, już jesteśmy.
Boli, mama.
I pamiętaj, żeby nie ruszać tą nóżką.
Dobrze.
Chodź ze mną. Nie do końca wiem, gdzie ja tu mam iść. Ale
Chyba na oddział dla dzieci.
ja wiem, tylko właśnie nie wiem.
Chyba nie tu.
<laughs> Tu nie, to chodź w drugą stronę.
Chyba na to drugie piętro, czy dzieci. To dla dzieci chyba.
Nie wiem gdzie. Dobrze. To trochę pochodzimy tutaj. To oj, weszło mnie na to piętro.
Chyba tutaj.
Chodź. Dobrze. Tak, to chyba tutaj. O, dobrze. To chodź.
Chodź do lekarza.
Dzień dobry, ja bym chciała powiedzieć, w sensie zgłosić, moja córka ogólnie bawiła się na łóżku, spadła jej maskotka. Chciałem podnieść, jak wchodziła na swoje piętrowe łóżko, spadła i mówi, że boli ją kolano. Widzę, że płacze. Niech córka się położy tutaj na łóżku. Dobrze, już ją biorę. Chodź. Dobrze. Ja cię osłucham najpierw, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok z twoim serduszkiem, czy dobrze oddychasz.
Okej.
Zimne, prawda? No. Wiem, bo to musi być zimne. Z oddechem wszystko ok. Dobrze. Teraz chodź jeszcze raz na wózek, to cię jeszcze przeniesiemy na prześwietlenie.
Okej.
Dobrze, to chodź. Pani może jechać z nami, tylko że będzie w osobnym pokoju. Ja zresztą też. Tak, okej.
Mama, mama, boli.
Wiem. Ja wezmę córkę na prześwietlenie. Pani może jechać z nami. Tak, wiem.
Dobrze, idziemy. Oj, to nie tu. <laughs>
Ja jestem tutaj nowa, więc jeszcze nie wiem co i jak.
Wiem. Dobrze, dobrze. To niech sobie pani tutaj usiądzie. Dobrze. Ja córkę tam położę i ją prześwietlimy. Okej, dobrze.
Okej, dobrze.
Spokojnie, nie bój się, to nie boli. Tylko musimy cię przebrać w takie ubranko. Fioletowe chyba wolisz.
Tak.
Oj, to usiądź tu. Jednak ci się nie da, masz trochę za dużo. Okej. Tutaj. Dobrze. Mhm. Dobrze, dobrze. Widać złamanie. Dobrze. Córka ma złamaną nóżkę. Kolanko ma złamaną. Musimy ją zostawić na kilka dni w szpitalu. Pani może być normalnie z córeczką, ale musimy ją, no to jej nóżkę zagipsować najlepiej. Ale no, nie wiemy, czy się uda. Bo to nie jest mocno potrzebne, bo ma delikatne złamanie. Wystarczy tak naprawdę, że po prostu nie będzie ruszać nogą. I damy jej kulę, żeby mogła na przykład do toalety iść. Tak, tak, dobrze. A czy jak nie będzie miała żadnego gipsu, będę mogła ją kąpać? Tak, tak, tylko wie pani, najlepiej na siedząco lub na leżąco, żeby nie ruszała tą nogą. Tak, tak, wiem. Dobrze, to chodź, Nelusia. W sumie to jedź. Dobrze.
Dobrze.
Chodź. Bo ja tu jestem jeszcze nowa i nie do końca wiem, gdzie co jest. I nie do końca też wiem, gdzie mamy gips. Bo nie wiem, czy po prostu będzie gips. Nie ma. Dobrze, my idziemy. Nie wiem, gdzie jest gips. Wiesz, gdzie jest gips? Też nie wiem. No dobra. Dobra, no to zostawimy ją bez tego gipsu, bo uszkodzenie jest tak mocne. Tak, tak, dobra. Chodź jednak. Jeszcze zobaczymy, czy jest na innym piętrze to może będzie. Tylko po twoją mamusię pójdziemy. Oj.
Bo się zgubi.
No, bo się zgubi.
Dobra. Gipsu się nie udało znaleźć, ale na szczęście uszkodzenie jest tak mocne, żeby po prostu dziecko można zostawić bez tego gipsu. Dobrze. Dobrze. Chodź ze mną, mamusia zaraz do ciebie przyjdzie. Dobrze.
Dobrze. Już mniej boli.
Chodź. No, bo nie ruszasz tą nóżką. Chodź. Dasz radę sama wejść na łóżko? Tak. Tutaj ci zostawię tobie wózek, żebyś mogła sobie normalnie po prostu później wejść i gdzieś tam iść, na przykład do toalety, ale nie wiemy, czy nie będziemy musieli ci zmienić łóżka. Dobrze. Dobrze, no to poleż, zaraz pójdę po mamusię. Dobrze.
Dobrze.
Dobra. Tak, ja już bym chciała panią zaprosić, tylko nie wiemy, czy nie będziemy zmieniać córce miejsca, bo właśnie no, dziecko ma za niedługo wychodzić, ale nie wiemy, czy będzie wszystko dobrze. No, chodź. My też damy córce kulę, jakby wolała, ale to jutro, bo jutro właśnie ta osoba, bo właśnie też miała złamaną nogę, tylko drugą, też właśnie miała złamaną, więc ma obecnie kulę, więc damy córce jutro. A na razie będzie na wózku, bo na wózku jest łatwiej dla takiego małego dziecka. Tak, tak, dobrze. Dobrze, to jakby się coś działo, to po prostu proszę przyjść do recepcji. Tak, okej, rozumiem. Dobrze, to ja zaraz przyniosę posiłek. Wiem, że tutaj jest, ale to jest śniadanie, a już jest pora obiadowa. I od razu też to wyniosę. No, więc ja zaraz wracam. Okej.
Mama, ja już jestem trochę głodna.
Właśnie wiem, więc ci zaraz przyniosę jedzonko. A co byś chciała? Coś słodszego, czy jak?
Nie wiem.
Dobrze, to ci przyniosę po prostu coś, co może ci smakować. Okej.
Okej.
Ogólnie sorki, że się tak szwendam tutaj, ale nie do końca jeszcze wiem, gdzie co jest. Czyli będzie to jeszcze niżej. Dobrze, ja już jestem. O, tutaj jest. Dobra, ja wezmę tej dziewczynce coś do jedzenia. Tylko co jej mogę tu dać? Damy jej pizzę. I czekoladkę na podwieczorek. No i sok chyba pomarańczowy może wezmę. Albo oranżadę. Jednak nie damy pizzy. To damy jej to. Do picia sok pomarańczowy. A na podwieczorek czekolada. Dobrze, idziemy. Sorry, bo to jest mój taki pierwszy, bardziej poważny filmik i jakby <laughs> nie wyrabiam.
Pojechać na inne piętro, nie pojechać na dobre piętro.
Totalnie.
Bez baby.
Dobra, idziemy.
A winda może sama chodzić? Hmm?
Dobrze, ja przyniosłam jedzenie i mam nadzieję, że będzie dziecku smakowało. Okej. Proszę. Proszę, tu pani położę. <laughs> Okej. Widzę, że dziecko zasnęło. Tak, jak właśnie zasnęło, było zmęczone pewnie. Dobrze, no to ja was zostawię. Już pani mówiłam, że jakby się coś działo, to do recepcji. A w tym odcinku to koniec. I następna część będzie po wbiciu, myślę, że 500 lajków pod tym filmem.